Przyjmują paczki i mówią, że dojdą. Zaszyłam ci w koszuli krzyżyk. Dziecko zdrowe. Kocham cię i tęsknię.
Skreślam dziś do ciebie kilka słów, chociaż wiem, nie dojdą pewnie znów. Piszę stąd do ciebie ten ostatni raz. Żegnaj już, kochanie, na mnie czas. Nocą wciąż te same miewam sny. Piękną panną młodą jesteś w nich. Synek pewnie urósł, za mnie przytul go. Teraz jeszcze trudniej odejść stąd. Teraz jeszcze trudniej odejść stąd. W takiej jak ta chwili chce się żyć. Wszystko jest nieważne, byle być. Lecz wyboru nie dał dobry Bóg. Stoję dziś u kresu moich dróg. Każą nam wysiadać, to już tu. Ten brzozowy lasek to mój grób. Jeszcze tylko westchnę jeden raz. Jeszcze myśl ostatnia. Kocham was.
Na temat tragedii usłyszeliśmy i usłyszymy wiele. Jednak żadne słowa nie oddadzą bólu, cierpienia i dramatu rodzin ofiar. Takiej tragedii nie znają dzieje Polski. Wśród osób, które zginęły, był związany sercem z naszą ziemią włoszczowską Przemysław Gosiewski, poseł na Sejm czwartej, piątej, szóstej kadencji, minister i członek Rady Ministrów.
Pan minister wielokrotnie gościł we Włoszczowie. Znane mu były problemy naszego regionu. Włoszczowa wiele mu zawdzięcza. Między innymi dzięki jego pomocy uruchomiono przystanek kolejowy Włoszczowa Północ.
Można przytaczać jeszcze wiele przykładów działań pana wicepremiera Przemysława Gosiewskiego. W ubiegłym roku sali widowiskowo-kinowej Domu Kultury we Włoszczowie nadano imię Przemysława Gosiewskiego. Tytuł honorowego obywatela miasta Włoszczowy był wyrazem wdzięczności włoszczowian za działania ministra podejmowane na rzecz miasta Włoszczowy i jego mieszkańców.
Nadejdzie lepsze jutro. Teraz jest czas na łzy. W jedności trwać musimy, by przetrwać trudne dni. Zakwitnie kwiat nadziei, wzrosły na waszej krwi. Choć wy już odeszliście, jesteśmy jeszcze my.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny Raj jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary, w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Tu nasze miejsce, to nasz kraj.